If Manchester is not your destination, please identify yourself to a member of the crew. Please move along the cabin aisle, taking your allocated seat only. Store your small bags in the neat seat in front of you or larger bags in the overhead lockers. With the exception of emergency rows, which are rows 1 ABC, 2 DF, 16 and 17.
Manchester to nie tylko siedziba dwóch słynnych drużyn piłkarskich United i City. To również miasto o wielkim znaczeniu historycznym, szczególnie w rozwoju. Manchester to jedno z najważniejszych miast pierwszej rewolucji industrialnej, która zmieniła ludzkość i udoskonaliła masową produkcję głównie w dziedzinie branży tekstylnej, ale również i w innych aspektach. W Manchesterze powstawała pierwsza na świecie kolej, jak również do dnia dzisiejszego funkcjonuje najstarsza stacja kolejowa na świecie, czyli Victoria. Manchester to również kolebka rozwoju technologii, która może być nazwana trzecią rewolucją przemysłową, a mianowicie powstanie komputera. To właśnie w Manchesterze powstał pierwszy komputer nazwany Manchester Small Scale Experimental Machine. W Manchesterze dokonano również pierwszego rozszczepienia atomu, które w późniejszym etapie posłużyło do energii jądrowej, jak i bomby atomowej.
Czyli jedna z głównych atrakcji, która miała być dla mnie do zwiedzenia w Manchesterze, odpada. Ze względu na to, że jest nieczynna. W poniedziałki i wtorki. Otwarta jest od środy do soboty. Oj kurde. W sumie Manchester... Nie masz tak wiele zabytków w Manchesterze, bo Manchester był metropolią industrialną, powiedzmy tak. Czyli takie zagłębie robotnicze bardziej niżeli kulturowe. Ale na chwilę obecną z tego, co widzę i z tego, co tam wyczytałem w internecie, no to to się zmienia. Wiecie, że ja ciągle myślałem, że Manchester jest drugim największym miastem w Wielkiej Brytanii? Cały czas miałem takie jakieś świadomość, że to jest drugie największe miasto w Anglii i Wielkiej Brytanii. Dopiero jadąc tutaj wyczytałem, że drugim największym miastem w Wielkiej Brytanii i w Anglii ogólnie rzecz biorąc to jest Birmingham. Uczymy się w sumie cały czas, nie? Mimo tego Manchester to bardzo historyczne miasto pod względem rozwoju ogólnie rzecz biorąc. Jest to w sumie miasto przodujące industrialności. Czy było jednym z pierwszych miast industrialnych i w Wielkiej Brytanii, i w Anglii, i na świecie.
Tym razem zatrzymamy się w hotelu. Hotel Ibis Budget, czyli budżetowa wersja hotelowa. Pokój dla jednej osoby, ale za 32 funty to naprawdę była dość dobra oferta. Biorąc pod uwagę to, że w Manchesterze za łóżko w hostelu z 6 osobami, czy tam 8, w zależności jaki hostel i jaka ulica, to czasami trzeba zapłacić po 40 funtów za jedno łóżko. Tutaj mam pokój, może nie za najciekawszy, ale przynajmniej dla siebie. Na jedną noc zdecydowanie wystarczająco. Po pierwsze wrażenia z Manchesteru to powiem, że takie no, miasto w porównaniu do troszkę mnie zaciekawiło. Zaciekawiło mnie pod względem tego, że widziałem kilka miast w Wielkiej Brytanii, ale Manchesteru jeszcze nie widziałem, także jest to pewnie nowe doświadczenie. No i teraz odpocznę trochę i pozwiedzam dalej. Ibis, czyli Ibis, ta sieć hoteli, jest własnością Alacor Livet. Nie, jak to się mówi? Alacor Live Limitless. Alacor Live Limitless, czyli sponsora głównego PSG. Tam w oddali, co widzicie, ten budynek, to jest Imperial War Museum, czyli Muzeum Wojny. I ogólnie rzecz biorąc, to chyba budynek, który wygrywa tutaj w Manchesterze pod względem architektury. Tam, jak widzicie, po tej stronie jest Old Trafford, czyli stadion Manchester United. Ani jednego, ani drugiego budynku nie zobaczę z bliska, bo zaraz mam pociąg. I będę musiał odwiedzić przy kolejnej może wizycie. Dojeżdżam właśnie do Yorku. Jechałem pociągiem z
We'll shortly be arriving at York.
Manchesteru.
If you're leaving the train, take a moment to check you have regular
Jeżeli rezerwujecie bilety wcześniej, tam do tygodnia czy do 2 tygodnia, do 2 tygodni to ceny są naprawdę rozsądne i polecam.
Please mind the step down from the train onto the
Miasto York zostało założone ponad 2000 lat temu, a do XIX wieku było największym miastem w północnej Anglii. Eboracum, czyli pierwotna nazwa York, był dla Rzymian jedną z głównych baz wojskowych w Brytanii. Wielka armia wikingów pod wodzą synów znanego Ragnara Lodbroka zdobyła York w roku 866, a 10 lat później wikingowie osiedlili się już na stałe w jego okolicach.
Królowie wikingów rządzili tym obszarem, nazwanym przez nich Jorvik, przez prawie 100 lat. W roku 954 ostatni król wikingów, czyli Eryk Krwawy Topór, został wygnany, a jego ziemie wcielone do jednoczącej się Anglii. Legenda głosi, że za wypędzeniem wikingów z Anglii był spisek, za którym stali druidzi, czyli alchemicy i święci pogańscy, którzy wysłali wikingom posiłki i napoje przesączone beladonną, czyli bardzo toksyczną roślinnością dla ludzkiego systemu nerwowego, co wprawiło armię w długoterminowe opętanie. Także jeśli podbijacie świat, zawsze bądźcie uważni, bo każdy broni się jak może. York jest znany ze swojej bogatej historii, która zachowała się w architekturze. Co roku przyjeżdżają tu tysiące turystów, aby zobaczyć średniowieczne budowle, w których przeplatają się ślady wikingów i Rzymian.
Przeszedłem się teraz ulicami Yorku. Miasto? No nie wiem, ciężko powiedzieć z pierwszego wrażenia. Może z pierwszego wrażenia takie, jeżeli ktoś lubi starożytne takie klimaty, powiedzmy średniowieczne i tego typu przestrzenie, no to się spodoba wam. Jeżeli lubicie coś bardziej współczesnego i nowoczesnego, no to już mniej, tak mi się przynajmniej, tak mogę powiedzieć, z własnego mojego doświadczenia. W przeciwieństwie do Manchesteru, który uważam, byłem, można powiedzieć, nawet zdziwiony Manchesterem, bo Manchester jest naprawdę rozwiniętym miastem i tak jak brytyjskie miasta jakoś zawsze miałem do nich jakąś taką dziwną atmosferę, no to Manchester naprawdę jest rozwiniętym i to bardzo, bardzo ciekawie, można powiedzieć, europejskim miastem, nie? Metropolią, nie? Jedyna rzecz, którą zauważyłem na pierwszy rzut oka, to przechodząc się centrum, to jest pub na pubie, czyli można testować browary do upadłego. Nic nie robić, tylko testować browary. Ja wczoraj trochę potestowałem i dzisiaj sobie odpuszczam. Ale może na pewno zajdę do jakiegoś pubu, bo znajomy mi polecał któryś pub odwiedzić. Muszę do niego napisać, zapytać się, które to miejsce, żeby tam odwiedzić ten pub. No i tak. Takie są moje pierwsze wrażenia z Yorku. Na pewno fajnie odwiedzić, bo jest to jakieś, no powiedzmy, historyczne miasto, nie? W Wielkiej Brytanii, w Anglii ogólnie rzecz biorąc, nawet w Europie. Także jestem zadowolony. Uczucia mieszane, ale to zawsze tak jest, gdzie każde inne miasto, każda inna miejscowość zawsze ma jakieś coś w sobie odmiennego, nie? Co równocześnie te miasta jakoś od siebie odróżnia. Dobra, lecę zwiedzać.
The Shambles, czyli dzielnica rzeźnicka w York, to jedyna w Europie średniowieczna ulica zachowana w całości. Budynki, które tam się znajdują, sięgają XIV wieku i były w części inspiracją do scenografii Diagon Alley z serii Harry Potter.
Zaszedłem teraz do restauracji, znaczy do kafejki, do budynku, który jest najstarszym budynkiem w Yorku. Wybudowany został 700 lat temu, czyli w 1316 roku. Robi wrażenie. Także jak będziecie w Yorku, to z pewnością jedna z dobrych atrakcji.
Etymologia współczesnej nazwy York jest najprawdopodobniej zbudowana od nordyckiej ery i nazwy Jorvik, jednak fonetycznym pierwowzorem była z pewnością nazywa Eoforwic z celtyckiej ery bretońskiej.
Tak się prezentuje widok na podwórko w hostelu w Yorku. Gdzieś tam na dole panowie pracują, robota wrze. No nic ciekawego, takie typowe, standardowe, można powiedzieć, brytyjska architektura, nie? Tu widać nowe konstrukcje jakieś mieszkaniowe. No i trochę takiego typowo robotniczego klasyku. Tak się prezentuje hostel. Ogólnie stary budynek. Stary historyczny budynek. Klimat taki trochę młodzieżowy, ale przedział wiekowy tutaj gości, z tego co widziałem, no to jest różny. Czyli i dla młodych, i dla osób troszkę starszych, podróżujących na budżecie. Jak widać, solidnie, nie? Jest jeszcze coś takiego. No, z alkoholem to uważajcie, za dużo nie popijajcie, bo później głowa może boleć. Czyli jak widzicie, bardzo, bardzo ciekawy, młodzieżowo. Polecam, znaczy jak będziecie tutaj, to myślę, że to jest chyba najtańsza opcja w Yorku, czyli Stay Safe York, tak się nazywa. Jest też kuchnia do ogólnego użytku. Śniadanie dodatkowe jest 8 funtów, a ja nie płaciłem za śniadanie. Ale zobaczę, co przynajmniej dają na to śniadanie. No, czyli za 8 funtów na śniadanie będziecie mieć trochę dżemu, trochę tostów, trochę wędliny, cornflakes, granula. No takie powiedzmy. No i kawa i herbata, nie? Na dole macie też mały bar z recepcją, czyli dość przyjaźnie, nie? Budynek jest dość historyczny właśnie, nie muszę sprawdzić, kiedy on był wybudowany.
Rozmawiałem teraz z dziewczyną tutaj, która pracuje w recepcji i na barze i jest studentką tutaj w lokalnym uniwersytecie, studiuje biznes. Mówi, że płaci za uniwersytet 9000 funtów. Ja jak zaczynałem studia w Wielkiej Brytanii, to zaczynałem od 1000 funtów. Po 2006 roku. Czyli 8000 więcej. Spora różnica, kurde. Zaszedłem też do lokalnego kebab shopu. Polecam. Będziecie w Wielkiej Brytanii, to frytki i ryba to jest przymus. Ja ogólnie nie jem dużo smażonych rzeczy. W ogóle jak sobie gotuję, to albo w piekarniku z odrobiną oliwy z oliwek, albo po prostu na patelni na zasadzie bardziej gotowania niż smażenia na oleju. Teraz jadłem tę rybę z frytkami i poczułem, jakbym się napił, kurwa, oleju. Tak szklankę bym wypił oleju. No. Dlatego też zwykle nie jem w restauracjach, bo nie jem posiłków na głęboko smażonym oleju. Dbam o cholesterol. Wejście do katedry w Yorku, czyli głównej atrakcji miasta, można tak powiedzieć, jest trochę drogie, bo kosztuje 16 funtów. Czyli jak za samą taką katedrę, co zazwyczaj jest, znaczy za darmo jest, nie? Z tego przynajmniej z mojego doświadczenia, to 16 funtów za wstęp do katedry jest trochę drogi i nie skorzystałem z tego. Nie wiem, popatrzę jeszcze jakieś inne atrakcje.
A teraz wybrałem się przejść tutaj wzdłuż rzeki na drobny spacer. York ogólnie fajnym jest miastem, można śmiało polecić jako miasto do odwiedzenia. Pewna historia w tym mieście jest, w Wielkiej Brytanii, ogólnie całej wyspy tej. Zarządzane kiedyś przez Rzymian w dawnych czasach, wybudowane przez Rzymian, później przejęte trochę przez wikingów skandynawskich, szwedzko chyba duńskich wikingów. No i obecnie jest takim skansenem, powiedzmy, kulturowym w Wielkiej Brytanii. Także jak będziecie planować wycieczkę do Anglii czy do Wielkiej Brytanii, to York powinniście sobie wpisać na listę, bo jest to naprawdę fajne miasto do odwiedzenia. Zaszedłem teraz do drugiego muzeum tutaj w Yorku już. Muzeum Archeologicznego i Muzeum Naturalnego. To jest drugie muzeum w mieście, za które trzeba płacić. Nie wiem, czy tak wiele się zmieniło od mojego ostatniego pobytu w Wielkiej Brytanii, bo jak byłem tutaj no, 12 lat temu, nie? Także trochę czasu minęło. To wszystkie muzea były darmowe. Czyli jedyną rzeczą, na której można było sobie zaoszczędzić, podróżując do Wielkiej Brytanii, to były te atrakcje turystyczno-kulturowe, że tak to ujmę. A teraz za wszystko trzeba płacić. Za coś trzeba, nie? Nie są to ogromne pieniądze, bo to jest raptem 9 funtów za wstęp do dość ciekawej instytucji. Czyli raptem jedno czy dwa piwa w barze, ale już tak no, trochę takie zdziwienie, bo mówię, pamiętam czasy, że kiedyś było to za darmo, nie? To można sobie było odwiedzać muzea i atrakcje takie tego typu za darmo w ramach jakiejś tam, nie wiem, jak to funkcjonowało. Nie wiem, czy też to jest, czy to jest tylko tutaj w Yorkshire, czyli w Yorku, w mieście jakieś mają podejście swoje własne do tego. Czy jest to też jakaś zmiana w polityce kulturowej w Wielkiej Brytanii. Czyli Ministerstwa Kultury chyba, tak?
No nic, w każdym bądź razie nie jest to drogi wydatek i ja sobie dzisiaj odpuszczę, bo już to jest godzina 5, a otwarty jest tylko do 5, to nie miałbym jak już zwiedzić, ale jutro sobie przyjdę, zwiedzę, bo tu jest dużo ciekawych też artefaktów z czasów rzymskich i wikingowych, czyli sięgających prawie 2000 lat, znaczy 2000 do roku 300 czy 400 naszej ery.
York Minster to gotycka katedra, która wraz z katedrą w Kolonii jest jedną z największych katedr gotyckich w Europie Północnej.
Z racji tego, że będąc w Manchesterze nie skorzystałem z możliwości pójścia do najstarszego pubu w mieście, także skorzystam będąc w Yorku. Najstarszym pubem w Yorku jest Oldster Inn, tak się nazywa. Otworzony w 1644 roku, a przynajmniej wtedy otrzymał licencję. A tak przynajmniej mówi internet. Także dla mnie to by było na tyle. Kończę z piwem w pubie. No i koniec dla mnie nagrywania na dzisiaj. Piwo w Anglii mają dobre. To trzeba dla nich przyznać. Tak jak wczoraj usłyszałem, jest możliwość przejścia się po całej długości tego muru, który jest otaczającym murem stare miasto Yorku. Długość tego jest około 3 km, tak wczoraj usłyszałem. No i dzisiaj mam zamiar trochę się przejść. Nie wiem, czy pokonam cały ten mur, czy tylko część, ale zawsze to atrakcja, nie? Jedynie zgadując, mogę powiedzieć, że część tych fortyfikacji jest jeszcze z czasów rzymskich, czyli liczące około 1600 lat temu, ale to jest tylko część tych fortyfikacji. Całość jednak jest to bardziej już era średniowiecza. Oczywiście domniemam, to są tylko moje zgadywanki takie, bo się nie interesowałem historią tego, ale myślę, że właśnie, że część jest z ery rzymskiej, a główna część jest już bardziej ze średniowiecza.
Nazwa Jorvik, czyli pierwotna nazwa tego miasta, to jest oczywiście skandynawska nazwa. I stąd się wziął też nazwa Norwik York, nie? A ja wczoraj zobaczyłem jeszcze taką sprawę. Kapsel od browaru, nie? Tak zwanego, czyli od destylarni, ma nazwę Morland, czyli po skandynawsku, po szwedzku. To jest nazwa, no nie wiem, damska odmiana ojczyzny, czyli matczynizna, czy jakoś tak to nazwać. Ale w ogóle w angielskim jest wiele słów pochodzenia skandynawskiego czy szwedzkiego, jak na przykład killer, tak? W angielskim to jest morderca i tak dalej, a wywodzi się to ze szwedzkiego, skandynawskiego słowa chłopaki. Tak dalej wołają na chłopaków, tak jest dalej w sumie w Skandynawii, że killers to są chłopacy. I w czasach dawnych z pewnością było tak, że jak przyjeżdżali tutaj wszyscy Skandynawowie i krzyczeli killers, killers, tak stąd się wzięło, że są to mordercy, nie? No taka rola chłopaków była w czasach średniowiecza, nie? Czy w czasach prewikingowskich. Ale ta nazwa Killers dalej jest w Szwecji jako chłopaki, nie? Po angielsku jako boys czy jako lads, a po szwedzku killers. Także trochę historii na temat języka angielskiego i słownictw, słów, które są używane w angielskim. Także ogólnie wiele jest słów w angielskim języku, które są pochodzenia i skandynawskiego, i z różnych innych języków. Bo musicie też pamiętać, że angielski język to jest w miarę współczesny język. On jest używany ogólnie, czy skonstruowany w tej funkcji, jaką jest teraz, ma niecały 1000 lat. Czyli przed angielskim, który był stworzony przez plemienia normandzkie z górnej części Belgii, Holandii i Niemiec, które tutaj kiedyś osiadły, no to wcześniej językami, którymi się te plemienia na Wyspach Brytyjskich posługiwały, to były celtyckie, galickie języki. Tak jak można usłyszeć na północy Szkocji przykładowo, czy też w częściach Walii, gdzie ten język jest dalej w miarę kultywowany, nie? Także taka ciekawostka na temat języków.
Przypomniałem też sobie, że będąc w hostelu, chyba w Wiedniu, jeżeli dobrze pamiętam, była ze mną para Anglików, chłopak i dziewczyna. I jak rozmawialiśmy w sumie na temat kultury, nie? Czy walijskiej, czy angielskiej, to dla mnie też wspomnieli, że część ich znajomych, jak zabrali swoich znajomych do Walii, to Anglików oczywiście, urodzonych tutaj i tam żyjących przez pokolenia, to zdziwili się, że w Walii nawet nie wiedzieli, że jest w ogóle inny język, że inny alfabet, inne słownictwo. No także tak czasami można być ograniczonym. Ja w sumie też nie wiedziałem, jak przyjechałem do Wielkiej Brytanii kiedyś, też nie wiedziałem, że Walijczycy mają swój własny język i sposób komunikacji, nie? Który jest bardziej rdzenny do Wielkiej Brytanii niż sam angielski, bo jak wspomniałem, angielski to początki to zaledwie 1000 lat temu powstawał jako forma fonetyczna i forma pisana, troszkę z łaciny, nie? Z języka łacińskiego, jeżeli chodzi <clears throat> o pisownię. Poza Walią, gdzie jest ten język walijski, funkcjonuje, języki celtyckie czy języki galicyjskie są właśnie na północy Szkocji i na części irlandzkiej, czyli na wyspie Irlandii, w pewnych częściach oczywiście. Tak też jak się można zastanowić, jak to wyszło, że angielski język stał się aż tak bardzo popularnym językiem, w sumie mówionym na całym globie w przeciągu 1000 lat, to jest naprawdę, potrafi być bardzo zagwozdkowe pytanie, nie? Jeżeli chodzi o rozwoje językowe oczywiście. Ale jak porównacie w sumie angielski, amerykański, to też zobaczycie, że ta różnica i w fonetyce, i w pisowni jest też odmienna i ona też ciągle ewoluuje, nie? Myślę, że nadszedł czas podsumowania mojej wizyty w Yorku. Spędziłem tutaj 3 noce, czyli prawie 4 dni. I powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony. Jest to miasto, które naprawdę trzeba odwiedzić. Jeżeli się planuje przyjazd do Wielkiej Brytanii i odwiedzenie miejsc ciekawych w Anglii, w Wielkiej Brytanii ogólnie rzecz biorąc, no to York powinien być na Waszym priorytecie. Naprawdę jestem mile zaskoczony tym miejscowością, miastem. Ciężko to nazwać miastem, bo to bardziej to się odczuwa, że to jest miejscowość niżeli miasto.
Naprawdę specyficzny klimat i warty polecenia. Ja jutro zwiedzam ostatni etap mojej wizyty, czyli Hull, ale w Hull nie będę dużo nagrywał, bo odwiedzam tam znajomych i bardziej poświęcę czas znajomym niżeli nagrywaniu. Także zapraszam do subskrypcji i pozdrawiam.